Dialogi,
W połowie drogi, żeby zrozumieć,
żeby usłyszeć.
żeby się spotkać.
Tak gdzieś pomiędzy.
Tak gdzieś w połowie. Dialogi w połowie drogi.
Dialogi w połowie drogi. Chrystus zmartwychwstał.
Prawdziwie zmartwychwstał. Witamy serdecznie.
Ewa Skrabacz,
I Wojciech Ziółek.
obchodzący dziś imieniny. Wszak mamy dziś 23 dzień kwietnia, czyli święto świętego Wojciecha,
Uroczystość.
uroczystość, ale jak patrzę na Wojciecha, to od razu mam ochotę świętować, stąd ta szarża świąteczna z mojej strony.
Ładnie wybrnęłaś.
Wszystkiego, wszystkiego najlepszego z okazji imienin i patronalnego święta Twego.
Tak jest. Bardzo dziękuję. Patronalnego święta naszej ojczyzny,
O właśnie, o tym nie zapominajmy.
boć to przecież święty Wojciech, główny patron Polski.
Na marginesie odnotujmy, że wśród patronów Polski jest nadreprezentacja jezuitów.
A czemu nadreprezentacja?
Nie, tak jakoś mi się powiedziało.
Jest silna reprezentacja. Ja bym powiedział, że są niedoszacowani, dlatego że jest co prawda dwóch, ale są obaj głównymi patronami Polski, ale drugiej kategorii, a w pierwszej kategorii Matce Bożej tu niczego nie ujmujemy i oczywiście cieszymy się, że Matka Boża Częstochowska, no święty Wojciech i święty Stanisław. A jezuici gdzie? Proszę pani, ja się pytam.
No tak, w drugim rzędzie.
No właśnie.
Mhm.
Tak, w drugim rzędzie. I o ile Stasiu Kostka to jeszcze to zniesie, bo to jest nasz nowicjusz pokorny, posłuszny, no o tyle Andrzej Bobola to naprawdę nie chciałbym, nie życzę źle tym ludziom, którzy z nim zadrą i jakoś tak po prostu nie chciałbym być w ich skórze.
Andrzej Bobola. Ale o Andrzeju Boboli może innym razem, a będzie jeszcze pewnie okazja.
Proszę bardzo.
A zapytam cię właśnie o twojego patrona, o patrona Polski, o Wojciecha. Masz z nim bliską relację?
Bardzo lubię moje imię. Bardzo lubię moje imię. I z Wojciechem, no tak, to kiedy zacząłem go tak poznawać bliżej, to właśnie polubiłem go przez to, że nic mu się w życiu nie udało poza męczeństwem i zawsze to powtarzam, że no, staram się mojego patrona naśladować. Natomiast ze wstydem i proszę, tak powiem troszkę tak cicho, żeby nie nagłaśniać tego, że jeszcze nie byłem nigdy w Gnieźnie.
Zrobiło się lekko żenująco.
Nie byłem nigdy, znaczy się byłem, jak kiedyś papież przyjechał, to ze studentami tam pojechaliśmy, ale to było spotkanie poza Gnieznem, gdzieś tam na jakichś błoniach, a w katedrze i przy grobie świętego Wojciecha jeszcze nie byłem.
Mhm. No to ja może nie, z innego nieco paragrafu, bo to nie mój osobisty patron, no ale właśnie patron Polski i tak dalej. Ja też się chyba do tego zawstydzającego faktu muszę przyznać, chociaż z moją pamięcią...
I na tym kończymy dzisiejszy program, audycję.
<laughs>
Bardzo Państwu dziękujemy za
Nie, chociaż wiesz, z moją pamięcią to ja bym sobie nie dała uciąć nawet paznokcia, że na pewno nie byłam, ale wydaje mi się, że nie. No ale to mamy wyzwania jeszcze, które na nas czekają, tak.
remis. <laughs> Mamy remis, ja bym powiedział.
No ja w związku z tym, że mam na imię Ewa, no to no oczywiście matka wszystkich żyjących i tak dalej.
Tak.
Zresztą zdaje się, że z Bożym Ciałem związana jest jakaś Ewa. Kiedyś słyszałam taką opowieść, historię, no ale właśnie, już wspomniałam o mojej pamięci, różnie bywa. Natomiast rzeczywiście jest tak, że no oprócz tych świętych patronów, których dostajemy wraz z imieniem chrzcielnym, no, wybieramy sobie też na bierzmowanie. Kogo wybrałeś?
Pawła
Mhm. Ja Marię.
Świętego. Marię.
Marię, więc przebijam, jeśli tak można powiedzieć.
<laughs>
Natomiast no, tak to jest, że w trakcie naszego życia coraz bardziej świadomego stają się nam bliscy różni święci. Ja tak pamiętam na przykład z czasów szkoły podstawowej i zostało mi to na jakiś czas. Takim bliskim stał mi się święty Maksymilian Kolbe. Interesowałam się tym okresem wojny, obozami i tak dalej, czytałam co nieco o tym. I jego historia, no właśnie męczeństwa, człowieczeństwa okazanego w tak nieludzkich warunkach, no zawsze robiła na mnie wrażenie. Na marginesie dodam, że z mojego rodzinnego miasta Tarnowa wyruszył pierwszy transport do Oświęcimia. To byli więźniowie polityczni z tarnowskiego więzienia.
Tak.
No ale właśnie, jakoś Maksymilian Kolbe był mi bliski. A ty miałeś takie bliższe spotkania z patronami świętymi?
To zanim o tym powiem, to chciałem najpierw powiedzieć, że ja, żadna to moja zasługa, tylko po prostu u nas w domu tak się świętowało, że się świętowało zawsze imieniny, nie urodziny.
No, w Małopolsce, z której pochodzę, również tak właśnie jest. Mhm.
Urodziny takie, które jakoś tam świętowałem, to 60., 50., 40.
Idąc od końca.
<laughs> Idąc od końca. I 18. 18 w jaki sposób był nie taki jak teraz ta młodzież świętuje, tylko ponieważ byłem wtedy zakochany od mojej ukochanej, tak, i sympatii, dostałem kubek z napisem 23.04 Wojtek.
Sympatii.
I to było po prostu bardzo...
A co się stało z tym kubkiem?
A kubek jest w domu u rodziców, stoi w kredensie, że się...
Do tej pory, naprawdę?
Tak, do tej pory, tak, tak. Napis był zrobiony, ach, nie pamiętam, no takie jakby naklejki, które jakoś tak na wodę czy coś się przyklejało.
I tyle lat wytrzymało? Naprawdę nie starło się?
No bo kubek nie był używany.
A, przepraszam, no tak. <laughs>
Stał i stoi.
W gablocie honorowej, tak?
Tak, tak jest, tak.
<laughs> Okej, a co do patronów, świętych, bliskich?
No. A, tak, ale właśnie i to tak sprawiało, że moim świętem takim w ciągu roku to był właśnie 23 kwietnia.
I Wojciech.
To było, tak, świętowanie Wojciecha. Zresztą do tej pory, jak przekraczam granicę, wracając z Rosji do Polski, to zawsze rosyjski telefon informuje mnie. A czy wiecie, że Polacy świętują imieniny, a nie urodziny? No ja sobie tam mruczę pod nosem, że zależy którzy, ale wiemy, tak.
No tak, dopowiedzmy, że na Śląsku, na którym obecnie przebywam, tutaj w Opolu, no ale właśnie i Górny, to rzeczywiście urodziny są takim ważniejszym rodzinnym świętem.
No tak. Ale o patronach. To pełna zgoda, że potem są takie osoby, które jakoś tak szczególnie, kiedy tak zacząłem jako nastolatek Pismo Święte czytać, tak Ewangelię bardziej, to na przykład Piotr z tą jego porywczością i z kruchością i z grzesznością.
Potknięciami, tak.
Tak, Piotr był takim.
Mhm.
No, a potem to już jezuici. Na początku oczywiście Ignacy, chociaż wobec Ignacego to taki jakiś, czułem nawet pewien taki strach, taki szacunek, pełen lęku, o tak.
Mhm.
Ale potem pojawił się Ksawery i to był gość, który mnie tak zafascynował tymi swoimi ogromnymi pragnieniami i tym takim nieoszczędzaniem siebie. No a potem jak przyszło Ksawerianum już, to więź z Ksawerym naprawdę była taka, ja do tej pory 3 grudnia to jest taki Szczególny dzień w roku, tak,
No i tu już przecinają się nasze ścieżki, bo właśnie na tym etapie, kiedy i mnie dane było poznać duchowość ignacjańską i jezuitów, no to rzeczywiście Ignacy, Ksawery z oczywistych względów. No, Ignacego mam teraz na obrazie namalowanym przez ojca Przemka Wysogląda, któremu niezmiernie jestem wdzięczna za ten prześliczny obraz z Panem Jezusem. Ignacy tak przytulający się do Chrystusa.
ukrzyżowanego.
Tak, choć takiego już w chwale. Tak, na dziś bezwzględnie to są takie pierwsze adresy, bym powiedziała, Ignacy i Ksawery, pod które biegną moje myśli, jakieś prośby, przytulenia. Tak.
W naszej kaplicy w Tomsku mamy relikwię Ksawerego i wieczorem, jak tam się modlę, to potem zawsze tak na koniec właśnie albo dotykam, albo całuję te relikwie, bo to ciągle uważam, że dzięki niemu też tutaj jestem. Zresztą i Ksawery jest obecny. Powiem tylko, że z nim są związane również moje różne hasła, piny i tak dalej, ale nic więcej niestety nie mogę powiedzieć, żeby...
Kombinujcie, kombinujcie, hakerzy wszelacy, tak.
<laughs>
Jednym słowem, moglibyśmy za jednym z twoich współbraci, który napisał taką książkę Święci na każdy dzień,
Tak.
moglibyśmy powiedzieć, że rzeczywiście te relacje są takie bardzo bliskie, bardzo naturalne i bardzo codzienne. I chyba o to chodzi z tym świętych obcowaniem.
No tak, to jak tak o tej codzienności, to jedna z moich znajomych ma taki no, kontakt, nie wiem jak to nazwać, taką bardzo bliską relację ze świętym Antonim. To jest coś tak naturalnego u niej, nie tylko wtedy, kiedy coś tam gubi, ale po prostu, że no jak trzeba, to się pomodlimy do świętego Antoniego, że jak jest kaplica świętego Antoniego, to ona od razu po prostu w taką nabożność wpada, ja bym to tak określił. I jakby nie mówić, to jest taki właśnie przykład takiej codziennej, bardzo żywej relacji. To jest taka jakby codzienna rozmowa z tym świętym patronem.
Czyli w takiej relacji jest miejsce i na bliskość, czułość, modlitwę, czyli takie permanentne Dialogi.
Tak. W połowie drogi.